Jeśli akord G dur do tej pory grywasz w ten sposób i chciałbyś jakoś urozmaicić, dodać może troszkę innego brzmienia, czy po prostu piosenki, w których grasz, wykorzystujesz ten chwyt, zagrać w może trochę ciekawszy sposób, to w tej lekcji pokażę kilka możliwych wariacji, kilka możliwych upiększeń tego akordu. Ja się nazywam Szymon zeifert z kwadransdlagitary.pl. Jeśli film się spodobał, będę wdzięczny, jeśli dasz kciuka w górę, subskrybujesz kanał i napiszesz komentarz poniżej. A tymczasem przechodzimy już do tematu lekcji, czyli kilku sposobów na urozmaicenie akordu G dur. Pierwsza zmiana polega na tym, że dodamy jeden dźwięk, czyli zamiast grać coś takiego, dodajemy dźwięk na strunie drugiej. Do tej pory była pusta struna, czyli dźwięk H, a teraz zagramy tutaj trzeci próg, czyli dźwięk D. Jest to dla tych z Was, którzy znają teorię kwinta tego akordu, więc mamy coś takiego. I oczywiście obie te wersje są poprawne, to znaczy cały czas jest to akord G dur, więc możemy robić jakieś ozdobniki właśnie przechodząc od pustej struny drugiej do tego progu trzeciego, czyli dźwięku D. Możemy też pójść krok dalej i w ogóle nie grać tej struny pierwszej. Akurat w tym przypadku ten dźwięk G tutaj na stronie pierwszej moim zdaniem zazwyczaj nie brzmi najlepiej i lepiej brzmi po prostu jak się pozbędziemy, czyli zagramy od struny szóstej najgrubszej do struny drugiej, a pierwsza będzie po prostu przytłumiona. Możemy przytłumić na przykład pierwszym palcem, dotykając lekko od góry tę strunę tak, żeby nie wydawała dźwięku. Idąc dalej możemy pozbyć się także struny piątej. I to jest pożyteczne, szczególnie kiedy chcemy zagrać na trochę mocniejszym przesterze, ponieważ tak naprawdę uzyskujemy wtedy power chord G. Co prawda nie gramy tylko dwóch strun, gramy więcej, ale cały czas są to pryma i kwinta. Jeśli znasz teorię, rozumiesz, czym jest power chord, gdzie gramy prymę i kwintę, to tutaj mamy dźwięk G, czyli prymę, później struna czwarta mamy dźwięk D, czyli kwinta, struna G, czyli pryma i tutaj gramy znowu dźwięk D, czyli znowu kwintę. Czyli mamy po prostu power chord, tylko zagrany w kilku miejscach na gryfie te same dźwięki. I żeby ta struna druga, piąta, przepraszam, czyli A nie wydała nam dźwięku, no to musimy drugim palcem dotykać jej od góry, tak żeby była przytłumiona. I poza tym, że to dobrze będzie brzmiało w przypadku przesteru, to mamy też wolny pierwszy palec, który będziemy mogli robić pewne ozdobniki i właściwie w tym celu chciałem pokazać ten chwyt jako bazę wyjściową do pewnych ozdobników, które za momencik pokażę. Więc póki co wyćwicz proszę te wariacje, które pokazałem do tej pory i zaraz przejdziemy do głównej części, czyli właśnie tych ozdobników, które moim zdaniem będą ładnie na tym akordzie brzmiały.
I tutaj zagrałem kilka z możliwych ozdobników, które możesz dowolnie ze sobą łączyć i tworzyć właściwie całe melodie na bazie tego chwytu. I już pokazuję, skąd to się bierze. Więc naszą bazą wyjściową, tak jak mówiłem, jest ten chwyt, właściwie to jest power chord G. I te ozdobniki będziemy robili na strunie trzeciej i czwartej. Zacznę od struny trzeciej. Możemy tutaj zagrać albo tę strunę pustą, albo drugi próg, albo próg czwarty. I tutaj mamy oczywiście pierwszy lub czwarty palec do dyspozycji. Przez to, że mamy ten pierwszy palec wolny, jak mówiłem, że nie gramy na strunie piątej, no to możemy właśnie to robić. Więc polecam, żeby zacząć od wykorzystania tej struny, więc zagrać sobie po prostu ten chwyt, ten power chord, następnie pierwszym palcem na drugim progu struny trzeciej i tak samo czwartym na tej samej strunie, ale na czwartym progu. No i możesz je dowolnie ze sobą w dowolnej kolejności łączyć. Myślę, że mniej wygodne będzie granie tym czwartym palcem, ale jak chwilę nad tym posiedzisz, poćwiczysz, to będzie on właściwe miejsce tuż przy progu trafiał i ten dźwięk będzie czysto wybrzmiewał. No i jako następny krok robimy to samo, ale dla struny czwartej. Jest o tyle to wygodne, że tutaj również będziemy grali na tych samych progach, czyli mamy albo strunę pustą, albo na drugim progu, albo na progu czwartym. I znowu będziemy tymi samymi palcami. No i oczywiście możemy to w dowolny sposób łączyć, któryś z tych trzech dźwięków na stronie drugiej z dowolnym z tych na stronie trzeciej, z tymi na stronie czwartej w dowolnych kombinacjach i to nam daje tak naprawdę bardzo wiele różnych odcieni tego akordu G dur, różnie brzmiących. Ale cały czas tutaj jako baza jest ten akord G dur i wokół niego tutaj oscylujemy. Jeśli chodzi o to, co tutaj się dzieje od strony teoretycznej, to kiedy dodajemy te różne dodatkowe dźwięki na tej trzeciej czy czwartej strunie, tak naprawdę rozbudowujemy ten bazowy akord G dur, czyli ten trójdźwięk pryma, tercja, kwinta, o pewne dodatkowe składniki. Już pokazuję, jakie to są. Skupiając się najpierw na strunie trzeciej. Jeśli zagramy ją pustą, no to mamy dźwięk G, czyli prymę tego akordu. No akord G dur, dźwięk G. Jeśli zagramy tutaj na drugim progu dźwięk A, to jest to nona tego akordu, a tutaj na progu czwartym mamy tercję tego akordu. Czyli to w tym przypadku jest standardowy składnik, także pusta struna, także standardowy składnik, natomiast ten drugi próg to jest dźwięk, który normalnie nie występuje w tym bazowym, podstawowym akordzie G dur, jest to nona tego akordu, czyli jakbyśmy zapisywali, to w zapisie jest to dziewiątka. Jeśli chodzi o strunę czwartą, mamy tutaj podobną sytuację, kiedy gramy pustą strunę, to mamy dźwięk D, czyli kwintę tego akordu, czyli standardowy składnik występujący w tym akordzie G dur. Jeśli zagramy próg drugi, mamy tutaj dźwięk E i to jest seksta tego akordu, a jeśli zagramy próg czwarty, to mamy septymę, septymę wielką tego akordu. Czyli wtedy, jeśli zagramy z tym dźwiękiem, to mamy właściwie, tutaj byśmy nazwali to prawdopodobnie G maj 7. Mogliśmy dodać wtedy jeszcze tutaj drugi próg na strunie trzeciej, czyli nonę, byśmy mieli G maj 9. Tutaj gdybyśmy zagrali w ten sposób, czyli tutaj mamy tę sekstę, tutaj tercję, byśmy nazwali ten akord G6. Czyli myślę, widzisz, że kiedy dodajemy te różne dźwięki, zmieniamy jakby bazowy akord w tym sensie, że to już nie jest taki czysty akord G dur, ale ciągle oscylujemy czy poruszamy się wokół tego podstawowego akordu G dur i w większości sytuacji, nie wchodząc w jakieś tam niuanse, będzie to pasowało jako zamiennik tego standardowego akordu G dur. Przyjemnym do grania sposobem na wyćwiczenie tego akordu i tych różnych ozdobników jest wykorzystanie go także jako akord C dur. Już pokazuję, co robimy. Startujemy z tej bazowej, z tej punktu wyjściowego, czyli tego power chordu G. Tylko przesuniemy dokładnie tak, jak trzymamy te palce, przesuwamy tylko na ósmy próg. I struna czwarta i trzecia dalej są puste, a struna szósta i druga gramy ósmy próg, czyli mamy coś takiego. I to możemy grać jako akord C dur. Właściwie tutaj gramy power chord C z dodaną noną. Więc mamy coś takiego jako G i to jako C. I teraz, żeby coś więcej się działo, możemy oczywiście do tego G dodawać te ozdobniki, jak już wcześniej mówiłem. Ale tak samo możemy to robić dla tego akordu C. Tylko oczywiście przesunie się, nie będzie tutaj już drugi, czwarty próg, ale będzie siódmy i dziewiąty. Ale względem tego schematu dokładnie w tym samym miejscu. Czyli na przykład możemy zagrać coś takiego. I tak dalej. Czyli właściwie te same ozdobniki, co gramy tutaj dla G, możemy grać na C i sobie w ten sposób pograć będzie trochę ciekawiej niż ćwiczyć tylko cały czas na jednym chwycie, co po chwili stanie się nudne. Jeśli film się podobał, będę wdzięczny, jeśli dasz kciuka w górę, skomentujesz poniżej oraz subskrybujesz kanał. Daj także dzwoneczek przy subskrypcji, żeby otrzymać powiadomienia o kolejnych filmach czy live'ach, które co jakiś czas pojawiają się tutaj na kanale. Swoją drogą, jeśli nie rozumiesz teorii muzyki, na przykład te różne pojęcia, które podawałem pod koniec czy w drugiej części tego filmu są dla ciebie obce, to polecam bezpłatny poradnik, który jakiś czas temu przygotowałem, z najważniejszymi pojęciami z teorii muzyki. Jest to, jak mówię, bezpłatny poradnik, link do niego jest w opisie poniżej, zachęcam do pobrania. Ja się nazywam Szymon Zeifert z kwadransdlagitary.pl. Dzięki za obejrzenie, do zobaczenia w kolejnych materiałach i za momencik gdzieś tutaj na ekranie na środku pojawi się jeszcze link do tego bezpłatnego poradnika. Polecam pobrać i zapoznać się z podstawami teorii muzyki.